Cześć wszystkim, Papa's Cluckeria To Go. Odcinek e, kolejny. Wow. Mówię wow, bo jesteśmy już tak daleko w Cluckerii. Mamy dzień dziewięćdziesiąty siódmy. E, I według ankiety dzisiaj gramy w Cluckerię, nie? Bo tam mieliście do wyboru pięć, w sumie dziesięć zestawów. I z tych dziesięciu zestawów dwa zostały wybrane na, na to, żeby je zrealizować, nie? Pierwsze miejsce no to to, co było wczoraj, i drugie miejsce to, co gramy dzisiaj. Pancakeria H D już dzisiaj była, teraz czas na Cluckerię to go. Łącznie zagramy dzisiaj sobie cztery odcinki. Tak. Po trzech odcinkach będziecie mieli pizzerię, a po pizzerii jeszcze czwarty odcinek z, właśnie z Cluckerii. Dlaczego tak? Bo no jak dobrze policzycie, to dzień setny nas czeka. Więc już będą trzycyfrowe numerki odcinków. Tak jest. Dokładnie tak. Przypo-, przypominam oczywiście o opcji food truck. Yy, sobie tam zamawiajcie. Tylko niech te za-, tylko oczywiście w poście od tego, ale nie w komentarzach, bo te zamówienia z komentarzy nie będą brane na odcinek, tylko te, które zostaną, yy, zapisane pod postem od, od tego. Tylko te zamówienia będę mógł je zrealizować. Jeżeli ktoś mi napisze to w komentarzu, no to, no to nie będzie mógł się cieszyć swoim zamówieniem tu u mnie. Okej. Mm, mamy łącznie już trzydzieści zamówień. Dzisiaj weźmy z tego Spice Skippera. Będzie tutaj dorsz do zrobienia. czterysta sześćdziesiąt trzy punkty na rank pięćdziesiąty szósty, więc na spokojnie ten rank wbijemy. Wbijając rank, kończymy Holiday Easter, który mamy obecnie. Już tam Wi-Fi ma prezent, więc trzeba rozpakować. Ok, rozpakowany. Jakie te naklejki tu są? To są te. Nie pamiętam, jaka była ostatnio robiona. Mamy jeszcze ich dwadzieścia do zrobienia. Ilu klientów tam jeszcze brakuje? Mm, trzydzieści, nawet nie, dwadzieścia dziewięć. No, dwadzieścia dziewięć osób jeszcze.
No to duża liczba, ale no, dwadzieścia dziewięć odcinków. Bo codziennie jakaś nowa osoba przychodzi. To dwadzieścia dziewięć mo-, odcinków można sobie policzyć. Okej. W tych naklejkach chciałem sprawdzić, czy można coś zrobić. Jest jakaś? Cały czas tych gum nie zrobiłem, bo nie mam. Albo mam i nie wiem o tym. Ile mamy gum? Raz, dwa, trzy, cztery, które stoi w lokalu. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, o dziesięć, więc mogę na spokojnie już się zająć tą naklejką za gumy. Ewentualnie nie, ja tą naklejkę za gumy zrobię w dniu setnym. No, no tak będzie lepiej. W dniu setnym zrobimy tamtą naklejkę. W odcinku setnym, dokładnie tak. Więc jeszcze z tym poczekamy. Jeszcze z tym poczekamy, nie? Yy, tytuł ranka Brioche Baker. Do kompletu, jeśli chodzi o składniki, brakuje nam o, już tylko siedemnaście. Tylko siedemnaście składników, licząc holidayowe. Holiday jeszcze będzie pięćdziesiąty szósty rank, sześćdziesiąty pierwszy, czyli w zasadzie dwa. Na holiday ile było tych przedmiotów? Hmm, nie będziemy tego tutaj, bo nam za bardzo, za, za dużo podpowie, a ja nie chcę wiedzieć, jaki jest następny holiday. Łącznie składników jest sześć, więc jeszcze dwanaście składników będzie na holidayek. Na holidayki dwa. Tak wychodzi ładnie. Dwa holidayki, dwanaście zamów-, dwanaście składników, więc pięć składników jeszcze będzie na stałe. To szybko wyliczone, ok. Weźmy w końcu, zacznijmy ten dzień, co? Bo ja pięć minut wprowadzenie robię. Trochę za długo. Mm. Weźmy klienta, który ma ostatnią literkę w alfabecie, w alfabecie i nie ma brązu. Albo nie ma srebra. Zoe? No dobra, niech będzie. Ostatnia literka w alfabecie to Z. Pasło, padło na Zoe. Ona chyba jako jedyna ma imię na Z. Więc przynajmniej z tych odblokowanych osób.
Dobrze, czas zacząć. Przychodzi Wiki. Ona lubi Easter. Zdobywamy, o właśnie, jeden z tych pięciu składników, nie? Czyli już zostały nam tylko cztery. Więc pewnie po dwa składniki na Holiday'ach jeszcze nam się odblokują, nie? Na początku Holiday'a jeden składnik i na końcu Holiday'a jeden składnik. Pewnie tak będzie. Hmm. Dobra, bierzemy steka. Jak tam patrzyłem, którego dnia ludzie zakończyli serię, to to był dzień trzysta któryś. No to daleko nam do takiego. trzysta czterdziesty bodajże to był. No już nam ktoś dzwoni. Więc my nawet na razie o tym możemy tylko pomarzyć, że kiedyś taki dzień wbijemy, jednak takie marzenie może się spełnić. Ponieważ no, jesteśmy w stanie taki dzień osiągnąć. Tylko bym musiał jeszcze te dwieście dni, dwieście odcinków zrealizować. Wow. No właśnie, jak sobie pomyślałem o tej liczbie, to ona jest ogromna, nie? Więc jeżeli bym tak przez cały rok codziennie wysyłał jeden dzień z Cluckerii, a rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, nie? To byłbym w stanie zrobić to. <laughs> A wiemy, że się tak nie będziemy bawić. Wtedy byłoby trochę... No okej, mógłbym tak zrobić, ale chyba za dużo nudy by było, co? Okej, okay, dla ciebie jest rybka. Czy ja chcę closera wziąć? Nie, nie bierzemy. Yy... Nie to. O, watę cukrowej nawet nie mogę kliknąć. Okej. O baźle. O baźle. Jeden. Dwa, trzy. Cztery. Bo przyszedł klient. Jest penny, więc nie mam twojego mięsa. Bakłażan.
Chyba to, była, to będzie bakłażan bodajże. Eggplant to może być bakłażan. Okej, rybka jest dla Zoe. Ja może najpierw te szejki ogarnę, co? Cukierasek, o. Z szejków został nam tylko jeszcze jeden. Więc pozostałe trzy to... Nie mamy kompletu mięs, więc jedno mięso. A reszta to chyba składniki. Cluckerii nigdy szybko nie robiłem tych dni. One zawsze tak były powolne. Ponieważ no ja robię to tak, żeby perfekty jakoś móc zrobić. Robienie za szybko to na perfekty, no okej, się zdaje, ale nie tak ładnie. Uff, Zoe, mamy dla ciebie rybę. Okej, nie ma zamówienia szejka, no to możemy od razu zrobić Spice Skipper. Zaczynając od sosu B. Poczekam na tamten drugi shake. Teraz cebula. Jak tam? Wiki. Perfekt. I bardzo ładnie. Zróbmy sobie czwóreczkę. Niech już shake się miksuje. Nie, nie ten, tylko fioletowy. Ok. Pamiętam cały czas, jak na początku serii miałem problem, żeby te gwiazdki trafić. Dzisiaj to już można o tym zapomnieć. Nie wiem, w ogóle to jest ten? Tak, to jest ten. Potem jeszcze cebula, oliwki i cebula. No, to akurat środka nie widziało na pewno.
Więc mogę to wydać, ale chyba to nie będzie środka. E, tam. To widać, jak to źle wygląda. Nie dość, że oliwki, to jeszcze że te rzodkiewka, cebula. W ogóle ile osób ma złoto? Z tej liczby sto trzydzieści, sto czterdzieści jeden. Złoto ile ma? Mm, cztery osoby mają złoto. I sterowi klienci to są... Mm, ta, ta siódemka tam do góry. Chyba po siedem osób jest na holiday'a. Nie. To nawet więcej. Nawet więcej niż siedem jest panów holidayowych. Więc jeszcze na ten holiday easterowy pewnie jeszcze ktoś się odblokuje. Jest Austin. Mamy zamówienie do zdobycia. trzydzieste pierwsze. Powinno się udać mieć to nowe zamówienie specjalne w dniu dziewięćdziesiątym siódmym. Co się zapowiada bardzo ładnie, bo jeżeli dobrze liczę, to w dniu setnym również będzie zamówienie specjalne. Więc to będzie wielki dzień wtedy. Bo zrobimy sobie naklejkę za to tamte stojaki z gumą. Zrobimy sobie, no właśnie, zdobędziemy kolejne zamówienie specjalne. I ogólnie cały dzień setny zrobimy. No nie wiem, czy będę w stanie go zrobić na perfekt, ale jak najwięcej perfektów oczywiście będę chciał tam zrobić. Tylko no z tymi perfektami wiemy, jak wygląda. Łatwo nie jest. Raz wyjdą trzy pod rząd, a raz y, któryś tam się popsuje. Y, no Hugo. Hugo dla ciebie będzie Spicy Skipper. Nie to... Nie zawsze do... Czasami też mi się dzwonki jeszcze mylą, bo nie dzwoni mię-, mięsny dzwoneczek, tylko szejkowy. Chociaż dzwonki mają różne dźwięki, to jeszcze mogą mi się pomylić. Hmm. Pytanie jest jedno, czy za tamten shake nie stracę punktów? Oliwki, dawaj je.
Sos. Teraz rybka. I zamówienie Zoe już prawie gotowe. Cebula jedna, cebula druga. To przesuwanie to jest masakryczne tutaj. Okej. Czwóreczka, jest szóstka. Zoe, trzecia gwiazdka. Trzecia gwiazdka z perfektem na, na koncie. Wisienka, o. I do tego taki oto dodatek. Jest Rico z closerów dzisiaj. Następny tydzień to będzie dla closerów złotym tygodniem, ponieważ od dnia sto pierwszego, nie setnego, sto pierwszego będziemy zdobywać złote medale. Dlaczego nie od setnego? Bo wiemy, że klient poniedziałkowy ma jedną gwiazdkę w plecy. Jedną gwiazdkę do tyłu u niego jesteśmy. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tą bułkę używałem. Okej. Dobrze, teraz sos. Serek. Hmm, surówka. Próbuję cały czas wyszukać jakieś punkty zaczepienia, żeby dobrze szły te perfekty. Czy można jakoś okienkiem odmierzyć w perspektywie do talerza? No, perfekt kolejny. Na razie tylko jeden się nie udał. Coronation. Aha, koronacja kurczaka. Nice. No, to niezła nazwa. Koronacja kurczaka. Tak to można zrozumieć. Oczywiście w dniu dzisiejszym też jest cały dzień na premierach. Wczoraj wszystko spremierowałem, dzisiaj też wszystko ustawiam na premierę. Ale jutro, no właśnie, jutro już... Hmm, nawet nie wiem, czy ja jutro odcinki wam puszczę. Uff, więc no... Pilnujcie.
Bo istnieje szansa, że jutro odcinków nie będzie. Ze względu na święto. No okej. W razie czego mogę to poprawić, ale chyba środek był. E, dorsz. Teraz sosik znowu. Potem był oliwki i na końcu jest rzodkiewka. Oliwki lepiej od tej strony pojechać, a właśnie jest bliżej. I cebula. Cebula, to jest rzodkiewka. Spice Skipper. I ostatni ten. Od razu go zrobimy, póki tu jesteśmy. W tym czasie tamten shake dla Rico się zdąży właśnie zmiksować. I dlaczego mi przełączyło, że muszę to po raz drugi ustawiać? Miałem to ustawione, zmieniłem sobie klasę tylko i zresetowało ustawienie. No dobrze. Gdzie są te kwiatki? Po raz ostatni je kładziemy. No ale nie po raz ostatni w tej serii, nie? Bo Holiday to chyba z trzy razy się wszystkie powtórzą. No, czwarta kolejka Holiday, no też się można jej spodziewać. Okej. O. Akurat tu brązowy i perfektnie wyszedł. Pięć rzeczy z boku. No właśnie o tym mówiłem, nie? Trzy zamówienia perfekt, a jedno nie. No Rico. No i tu nagle perfekt, nie? Wszystkie zamówienia, które wydała Oliwia, perfekta nie miały. I chyba mieli, miałem im ubrania poprawić, nie? Bo mają nie te same. Następny holiday jak, jak będzie, to będziemy robić y, zmiany, to ich się poprzebiera wtedy. Który rank? pięćdziesiąt sześć. Zdobyliśmy tysiąc punktów i mamy czternasty, czternastą gwiazdeczkę, czyli brązowy medal w gierkach show. Obecnie zdobywamy. Następny dzień będzie z wypłatą. Tak. Więc powinniśmy mieć w każdej gierce już brązowy medal osiągnięty. Czyli na, yy, następnym razem jak się pojawi gierka, to będzie pierwsza srebrna gwiazdka na tych gierkach. I znowu pięćdziesiątkę trafiam. Okej, czyli trzeba inaczej to rzucić. dwadzieścia minut grałem ten dzień. O, masz. No.
No znowu tam. Którędy mam rzucać? Oliwką na środku? Okej, to poleci oliwką na środku i tyle. No, tędy akurat nie chciało. Nie miało tędy lecieć. Oliwką na środku to nie jest cebula. Z... Do góry, nie? No znowu tam? O, dobrze. No to w takim razie trzeba inaczej. I co? No cały czas ta pięćdziesiątka tam się trafia, albo setka. I co, trafi się? Nie. No dobrze, to robimy to. No i właśnie tu do setki leci. Znowu to samo? Mhm. Nie ma jak się odbić do gwiazdki. Okej, na tę kiełbaskę spróbuję. O właśnie. W końcu trafione. Tylko w ogóle o nic się nie odbiło, tylko ten narożnik, który zepchnął w stronę gwiazdki. Mamy zrobiony medalik brązowy. Z, zrobiony odcinek dziewięćdziesiąt siedem i do zobaczenia w odcinkach kolejnych. Od następnego odcinka będziemy mieli holiday o nazwie Comet Con. Cześć!